Te tanie słuchawki mają bardzo dobre mikrofony i obie pary możecie wygrać, więc oznaczcie swojego znajomego, a ja zaraz wam powiem, jak to zrobić. Przed wami nowe Crave RGB i Crave Pro od marki KRUX, czyli przewodowa wersja z podświetleniem i bezprzewodowa, zawierająca Bluetooth i 2,4. Co one potrafią? Przede wszystkim to budżetowe rozwiązanie kierowane dla graczy, które są lekkie, wygodne, ale Crave RGB są raczej dla młodszego odbiorcy. Dla dorosłego mogą być one odrobinę za małe. Z kolei Crave Pro są znacznie większe, mają trzy wbudowane equalizery, no i opcję czuwania, aby podczas rozgrywki żadne połączenie z telefonu wam nie uciekło. Jeżeli chodzi o dźwięk, tutaj mam pewne ale, ponieważ pojawia się bardzo dużo basu, jest intensywny dół, no i widać, że liczyło się łupnięcie, a niekoniecznie idealna wzorcowa praca. Natomiast nie oszukujmy się, to mikrofony w tych słuchawkach zaskakują, bo w tym momencie możecie posłuchać mikrofonu z tańszych słuchawek Crave RGB. A tak właśnie wypada mikrofon w Crave Pro. I z takimi mikrofonami nikt na Discordzie nie będzie grymasił. Obie pary są do zgarnięcia w moim filmie na kanale. Wbijajcie zatem tam, zostawcie lajka, odpowiedni komentarz, no a samego linka do filmu oraz ceny tych słuchawek znajdziecie pod spodem. Będziecie zaskoczeni.